King Abdullah Stadium, czyli Al Bayt Stadium w Katarze, 25 stopni dosłownie, wieczór, godzina 21. Możemy zaczynać, proszę Państwa, mecz USA-Ghana, mecz grupy H. Ostatni dosłownie mecz pierwszej kolejki. 25 stopni, pełny stadion, Al Bayt Stadium. W centrum uwagi Christian Pulisic, to jest zawodnik USA. Z tej strony się kłania Karol Wyrzykowski. Ghana, która po prostu jest reprezentacją, która nie grała 12 lat na mundialu, zatem USA pauzowała na mundialu w Rosji. Nie grali tam 8 aż lat, a zatem Ghana nie grała 12 lat na mundialu, tak jak Polska przynajmniej na mundialu w Rosji, czyli dla nich to jest wielkie wydarzenie, powrót na taki wielki turniej na mundial. To jest oczywiście święto narodowe z tego powodu w Ghanie. W Ameryce też wiele osób przed telewizorami kibicuje, wspiera swoją kadrę. Uwaga, skład USA na bramce Stephen. W obronie z 13 Rem, 6 Brooks, z 15 McNezy, z dwójką Sergio Dest, z czwórką Adams, z ósemką McKennie, z 20 Yelgin, z dziesiątką Pulisic, siódemką Reina i z 21 Łoch. Skład Ghany w bramce Ofori, 21 Baba, 17 Jadom, Biuku i Amartey, Thomas Amartey z 24, Baba z 12, w pomocy Esti, z 20 Kudus, 9 Ayew i w ataku kolejny wraca Ayewa, czyli Ayew, Awes Ojew, a trenerem jest Unal Kamaran, to jest skład reprezentacji Ghany. To jest bardzo doświadczony szkoleniowiec, który prowadzi tę reprezentację już ponad 3 lata. Obiecując zaraz po tym nieudanych eliminacjach do mundialu w Rosji, szansa dla Ghany. Od razu tutaj ruszyli z kontrą, ale atakiem pierwszym w tym meczu, uwaga, ale Ayew, Johan Ayew, Baba. Ghana to jest taka kadra, która jak już jest na mundialu, bardzo rzadko jest na mundialu, ale gdy już jest na tym mundialu, a była na tym mundialu zaledwie tylko dwa razy, to gra bardzo dobrze. Czy wychodzi z grupy, dochodzi do 1/8 finału, czy to właśnie do ćwierćfinału jak w RPA. Może ten ciepły teren w Katarze też będzie im sprzyjał i zajdą daleko, zobaczymy. Bo mają na to atuty, mają dobrych zawodników. Wtedy pamiętamy, mieli zawodników takich jak właśnie był też Ayew, ale był Pamiętny, no. Szansa, Pulisic. Łoch. Bo Asamoah Gyan grał na przykład, grał. A Lemach grał Asamoah. To był zespół naprawdę nieprawdopodobny, to była ekipa mistrzów. Już większość zawodników, którzy grali właśnie na tamtym mundialu, pozakończyli swoje kariery. Wiemy dobrze, otarli się o półfinał, przegrali po rzutach karnych. Ten pamiętny mecz i ta ręka Suareza, gdzie byli, ale spowodował karnego. Bo chyba był Asamoah właśnie, uwaga. A Martey tutaj ładnie blokował. To jest nowe pokolenie i oni się będą starali przejść kolejny raz do historii afrykańskiej piłki. A jest, wierzy ich cała Afryka, wierzyła w nich, kibicowała, także wierzy ich cała Afryka właśnie na tym mundialu. USA głównie tam się interesują, oczywiście rugby, futbolem amerykańskim, ale jak gra jest mundial w piłce nożnej, Amerykanie żyją właśnie tym mundialem i żyją swoją reprezentacją. Wiemy dobrze, że 4 lata temu nie mieli takiej okazji Amerykanie, żeby kibicować swojej kadrze, ale też się interesowali mundialem Amerykanie. A gdy gra Ameryka, to jeszcze bardziej oczywiście wszyscy kibicują. Szczególnie w tych ciepłych miastach teraz wychodzą tłumy przed właśnie strefę kibica i kibicują. Nawet w Nowym Jorku jest strefa kibica. Specjalnie na ten właśnie mundial, gdzie grała się Ameryka Baba. Ale w Ganie to dużo większe święto. Oni mają swoją tradycję. Po tym, co zrobili w RPA, mają swoją tradycję, więc że czasem jak już grają na mundialu, na wielkiej imprezie, czy to właśnie na Pucharze Narodów Afryki, to jest święto narodowe. A ja już jak wiem dobrze, że mundial to jest coś dużo ważniejszego niż Puchar Narodów Afryki, więc to, co się teraz dzieje w Ganie, to jest prawdziwe święto. Uwaga, Pulisic, szansa dla USA! 1-0! Nie wybronił tego! Ofori, jaki pech Ghany, 1-0, Pulisic! Amerykanie wychodzą na prowadzenie, ależ euforia! Tutaj taka dosłownie wrzutka. Tutaj pokonany nad bramkarza, ta piłka przyleciała, 1-0. Ale teraz euforia amerykańskich kibiców. Christian Pulisic, on się tu raduje. To jest zawodnik. Kibic.
1-0 na Al Bayt Stadium. Amerykanie obejmują prowadzenie za euforia w amerykańskich sektorach. Doku. Adam, starają się Gańczycy. Wiemy, że Mali sprawiło sensację z Włochami. Tak samo Ghana teraz sprawi taką minimalną sensację, bo wiemy dobrze, że Amerykanie są jednak faworytem tego meczu z Ghaną. Gram w lepszych ligach, lidze MLS, większość graczy gra nie tylko MLS, ale też Chelsea czy Barcelony, właśnie Dest. Włoch, doświadczenie dawne właśnie z Chelsea, szansa dla Amerykanów. Daleko do Ajewa. Ale pod presją Amerykanie. Może ta bramka napędzi Amerykanów, zobaczymy. Jest 1-0 Brooks. Podopieczni właśnie trenera Jacksona, oni chcieli są pokazać się na lepszej strony tych mundialu. Chcą wyjść z tej grupy, chcą być lepsi od Belgów Amerykanie. To na razie właśnie prowadzą tutaj Amerykanie, więc są bliżej. Ghana musi gonić wynik, Ghana po prostu teraz pewnie jest lekko poddenerwowana tą bramką. Musi teraz szybko gonić wynik. Amerykanie nabrali pewności siebie, ale czy ta pewność siebie sprawi to, że będą bardziej rozluźnieni w obronie? Zobaczymy. Baba. Wakaso, Wakaso. Wakaso ładnie. Kudus, Kudus, Kudus. Szansa dla Ghany. No, z okazja, no była sytuacja, ale jednak chyba za lekki strzał. Ale będzie jeszcze rzut z autu tutaj pod presją Amerykanie. Kudus z autu. Był teraz w ofensywie, teraz jest w defensywie. Uwaga, Kudus. Jeszcze jeden koniec, Baba. Baba, tam ma Amarteya Eski, Kudus, szansa Kudus. Kudus, no mógł podać szybciej, Kudus. Choć jeszcze Baba, Baba. Jachminie Baba, Baba, Jachmin Baba, Bakaso. Michael Bakaso, Ayew, Joriam Ayew, Amartey, Amartey, zawodnik Leicester City, to jest najbardziej doświadczony zawodnik Ghany, właśnie Amartey. On gra w Leicester City, pamiętamy jego występ z Legią. Nieładnie grał przeciwko Legii Warszawa, ten przegrany także w Warszawie i wygrany 3-1 na King Power Stadium, pamiętamy ten mecz Amarteya. Oczywiście kluczowy zawodnik właśnie w Leicester City, Amartey. Ayew, Amartey. Nie, dokładne zagranie.
To filar w obronie reprezentacji Ghany. Choć to nie jest wcale najlepszy zawodnik Ghany, bo jest Ayew, dwóch braci Ayew. Jeszcze raz ta bramka Pulisicia, pokazana ładna bramka Christiana Pulisicia. No piękny gol, ewidentnie piękny gol. Zawodnik Chelsea Londyn zdobyła piękną bramkę. Uwaga. Ładnej akcji, uwaga, McKennie. Minuta doliczona do końca pierwszej połowy. Dest, Sergino Dest. Sergino Dest. Faul, będzie chyba rzut wolny dla Amerykanów. Czy ja dobrze widzę? Czy sędzia do pierwszej połowy? Jeszcze nie, jeszcze będzie szansa dla Amerykanów. Doping, doping kibiców. Chcą podwyższyć jeszcze, chcą użbiksować reprezentację Ghany. Przypominam, że Amerykanie się mierzyli na mundialu właśnie w Brazylii z Ghaną. Uwaga, szansa! Ale nie dokładnie. Dwa mundiale z rzędu. W RPA i Brazylii Ghana grała tak. Taką samą przerwę mają, przepraszam bardzo. I się mierzyli na mundialu Brazylii ze sobą, przepraszam bardzo. Byłem jeszcze mundial Brazylii, oni tam właśnie grali. Dobrze też, ale nie wyszli jednak z grupy. Oni grali ładnie z Portugalią, ale jest koniec pierwszej połowy. 0-1-0 dla Amerykanów. Zapraszamy za 15 minut. Zaczynamy drugą połowę tutaj na Al Bayt Stadium. Zaczynali reprezentanci Ghany. Oni by chcieli szybko wyrównać, szybko dojść do głosu. Wiemy, że Amerykanie swoją mocną, bardzo mocną formację defensywną. Aż 5 zawodników w obronie gra w amerykańskiej reprezentacji. Uwaga! Przerzucili się na 5 obrońców Amerykanie teraz. Uwaga! McKennie. McKennie szuka tutaj partnerów, szuka tutaj Desta. Dest, ładnie Dest. Sergino Dest do Adamsa, Adams. Wbijają piłkę. Christian Pulisic, Adams. Adams, szansa i obok bramki, ale była sytuacja, żeby podwyższyć to prowadzenie. Włoch, Timothy Włoch. Weah. To jest oczywiście syn naszego zawodnika. Wiemy dobrze. Jednego Kiewa właśnie Weah, który był królem strzelców w Lidze Mistrzów. Zdobył złotą piłkę.
Ona na pewno teraz będzie walczyła. Ayew, Wakaso, Amartey. Amartey. Długie zagranie. Niedokładne. Christian Pulisic. Ale ładnie walczy Amartey z obrońcami tutaj amerykańskimi. Amerykanami, uwaga, Amartey. Ayew podchodzi do pressingu. Pod presją Amerykanie są coraz większą, uwaga, McKennie. Bez cały czas strzał reprezentacja Ghany. McKennie. McKenzie, Adams. Reina, Reina, szansa dla Amerykanów, Reina. Reina ładnie to zrobił Reina, jest Yedlin. McKennie. Ale jeszcze nie. Kontratak. Ale znowu nie wyszło. Znowu nie pykł ten atak, nie pyknął. Choć stwarzają sytuację. Zmiana, Timothée Łoch zszedł z boiska w amerykańskich szeregach. Będzie rzut rożny dla Amerykanów. Strzał Perfoka. Nieudany. Corner dla Amerykanów, szansa. Strzał z dystansu, ale jednak nie wyszło. 1-0 cały czas. Oddali strzał Gańczycy. Dest. Kontra Ghany, szansa. Zui. Juku. Daleko do przodu do McKenniego, nieudane. Czu, ale ładnie. Gol dla 2-0. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale jest 2-0. Kiedy atakowali Gańczycy kontra. Bardzo groźna. Sergino Dest pakuje Adam, przepraszam, Adams pakuje tą piłkę do siatki 2-0. Co tu się wydarzyło? I tutaj Adams ładnie pokonał z główki. Jest 2-0, to już Gada na kolanach. Ameryka może świętować to swoje piękne, wielkie zwycięstwo. Piękna noc w Ameryce będzie na dzisiaj. Choć Gana dzisiaj niestety nie przespaną noc niestety, ale niestety muszą iść spać, bo nie będą niestety chyba święta po tym meczu. Choć walczyli, ale raczej nie będzie tutaj zwycięstwa. Ameryka ten mecz wygra, Tyler Adams 2-0 Amerykanie. Pięknie.
Jest 2-0. Tak się ten zakończy. Koniec, proszę Państwa, meczu 2-0. Ameryka nie wygrywają z Ghaną. Amerykanie świętują, oni mogą się cieszyć, oni mają 3 punkty, oni to są liderem grupy ostatniej, grupy H, tej najtrudniejszej grupy, świętują wręcz. Śpiewają swoje przyśpiewki. Tutaj na Al Bayt Stadium Christian Pulisic zdobył bramkę jako pierwszy, potem dołożył Adams. Tak. Wiemy dobrze, to był piękny mecz tego trio właśnie na ofensywie amerykańskiego 3-2-0. Zasłużone. Moim zdaniem Amerykanie lepiej, zdecydowanie lepiej grali. Ghana w ogóle prawie strzałów nie oddawała. Oddał tylko 3 strzały. Amerykanie oddali tych strzałów 9. A teraz bramki. To bardzo ważny fragment tego meczu. Tutaj jeszcze raz Pulisic. I tutaj ładny gol. Christian Pulisic, tak ładnie. O, rozklepali obronę Ghany. I pierwsza minuta, tutaj ładny strzał, wow. Ale jednak samą siatkę. Martel tutaj powioni, tutaj chyba gol będzie na 3-0, na 2-0. Jeszcze nie ma chyba bramki na 3-0, to strzał Perfoka. Zablokowany, spróbuję strzelić z daleka, jeszcze tu gol. I jest, proszę Państwa, 2-0. No myślę, że mecz można zakończyć. Tyler Adams na pewno ładny, piękny mecz. Zaliczył asystę, strzelił bramkę. Może być siebie dumny. Zawodnik meczu. Asystą. Tak, z asystą i bramką. To jest jego mecz. Myślę, że żegnamy. Do usłyszenia. Cześć!